Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 15 kwietnia. Zniewolenie urazą. Zachowanie uraz i złości jest, jak stwierdziliśmy wiele razy, zgubne. Kiedy nosimy w sobie te uczucia, zamykamy się przed światłością ducha. Jak to widzi Bill, strona 5. Często powiada się, złość jest luksusem, na który nie mogę sobie pozwolić. Czy z tego wynika, że mam całkiem ignorować istnienie tej jakże ludzkiej emocji? Myślę, że nie. Zanim zetknąłem się z programem AA, byłem niewolnikiem schematów zachowania typowych dla choroby alkoholowej. Byłem przykuty do nastawienia negatywnego, bez nadziei na odcięcie się od niego. Kroki ofiarowały mi inną możliwość. Krok czwarty stał się początkiem końca mojego zniewolenia. Proces puszczania i oddawania Bogu rozpoczął się z chwilą sporządzania inwentury. Nie musiałem się niczego obawiać, ponieważ dzięki poprzednim krokom miałem pewność, że nie jestem sam. Moja siła wyższa podprowadziła mnie pod drzwi i zesłała mi dar wyboru. Dziś mogę wybrać otworzone drzwi do wolności i radować się światłem płynącym z kroków, które oczyszczają moją duszę. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Bohater książki Harukiego Murakami powiedział: ludzie, którym odebrano wolność, zawsze zaczynają kogoś nienawidzić. Dopasowałem do tego zdania swoją przeszłość. Kto odebrał wolność moją lub raczej co odebrało mi wolność? Alkohol, narkotyki, pornografia.
To jest odpowiedź płynąca za tym pytaniem bez dodatkowego targowania się w przewiny i odpowiedzialność zbioru osób i pochodzenia, podwórka z betonu i niemiłości. Efekt ten sam. Uzależnienie. Zaczynasz kogoś nienawidzieć. Nienawiść podkłada złe fantazje. Zabiera powietrze. Diabeł wygrywa. Dzieli. Niszczy. W końcu do siebie samego powiedziałem: nienawidzę cię. Na szczęście nie oskarżałem o to, o nic nie oskarżałem, Boga, którego się wówczas bałem, tak jak bałem się wszystkiego, ze skrzynką pocztową włącznie. Czy dzisiaj nienawidzę? Nie, nie zazdroszczę, nie wymyślam, nie piję, nie palę trawki, nie oglądam pornografii. Lubię każdy poranek i każdą porę roku, a co do pogody mawiam, każda jest okej. Ważne jest tylko, jak się ubiorę. Przecież normalnie myślący człowiek nie wyjdzie w samych skarpetkach na śnieg, nie ubierze się w wełniany sweter na plażę w 30-stopniowy upał. Gruntowny obrachunek moralny, rozpoznanie siebie jako największego wroga wręcz wymusiło na mnie pogodzenie się z sobą. Wynędzniałego nie stać mnie było na luksus, jakim jest złość. Nie mogłem już sobie na to pozwolić. Życie z urazami nie jest w stanie zachować czystości, trzeźwości i pogody ducha. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.